Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Euro Truck Simulator dwa, a więc zaczynajmy. Mamy taką piękną skanię na sam start. To jest początkowy towar, także zaczynajmy. Zmienimy sobie na początku kamerkę, do przodu, tutaj żeby była. Włączymy silnik. Spuśni-, spuścimy ręczny. Kierunki działają? Dobra, jedziemy do przodu. Dobra, jedziemy. Teraz pytanie, gdzie my mamy jechać? Tutaj. Tutaj musimy jechać, dobrze. Jak już tu jesteśmy, gdzie mamy skręcić? W lewo. Tu włączamy lewy kierunkowskaz. Patrzymy, czy nic nie ma. Oj, jest coś. Dobra, jedziemy. Link do kupienia giereczki znajdziecie w opisie tego filmu. Jak każdej w sumie innej giereczki. Mówiłam, że będzie przez cały tydzień Roblox, ale jednak nie. Oj, żeśmy trochę przejechali. Dobra, włączymy chyba tempomat. Tempomat mamy włączony. Mamy jeszcze kilometr do przejechania. Oj, przejechaliśmy. Troszeczkę. Nic chyba nie ma. Dobra. I skręcamy tutaj. Zmieścimy się tu? Uwaga, czy my się tu zmieścimy w ogóle? Dobra, zmieść... Nie, nie zmieścimy się. Nie. Musimy inaczej troszkę wjechać, tylko jak? Musimy jakoś inaczej wjechać, tylko że nie wiem za bardzo jak wjechać. Dobra, zawrócimy. No jedź tym autobusikiem. Jedźcie wszyscy. To ja sobie tak wjadę. Będzie prościej. O, dobra, damy radę. To jest pierwszy trans-, transport. Oj. Ten odcinek będzie długi. Tak coś myślę.
Zrobimy bezpiecznie. Yy, czyli to weźmiemy, potwierdź. Tutaj mamy zaparkować dobrze. T. Kontynuuj. I czekamy. Fajny symulatorek, jak ktoś lubi jeździć ciężarówkami. Dobra, klikamy wszystko OK. Jazda. Tak. Hmm. Pojedźmy z Scanią. Dzisiaj będziemy tylko we Francji jeździć. Tylko. Dobra. Uwaga, czekamy, aż nam się załaduje. O, tutaj już mamy inny. Inną ciężarówkę. Dobra. Dobra, dawaj mi do środka kamerkę. Dobra. Odpalamy. Dobra, i do przodu. Oj, oj, oj. Poczekajcie. Mamy tysiąc... Co jest? Halo? Powolutku ruszymy, żeby w nic nie przywalić. Na spokojnie. Światełka możemy włączyć. Dobra, nic nie ma, pusta droga.
Prawy kierunkowskaz. Nie będziemy dzisiaj jeździć przepisowo, to na pewno. A tu trzeba chyba ręcznie wyłączyć kierunki w tej Scanii. sześćdziesiąt już jedziemy. Także bardzo tu dużo jest. osiemdziesiąt mamy już na liczniku. Akurat będziemy dziewięćdziesiątką jechać. Nawet dziewięćdziesiąt jeden. Autobus nas próbuje wyprzedzić. My mu nie damy. Oj, osiemdziesiąt tych euro, osiemdziesiąt euro nam zabrało. Dobra. Co jest? Ja nie umiem przepisowo jeździć w grach. Póki co jadę normalnie swoim pasem. Ale to na razie. Oj, tu się zaczyna autostrada. O szóstką jedziemy. Ale będziemy zjeżdżać. Z tego co widzę na mapie. Tak, będziemy zjeżdżać na Paryż. Ale nie jedziemy do Paryża. Do Paryża dzisiaj nie jedziemy. Oj, mamy kontr- kontrola bilecików. Kontrola bilecików. Mam kontrolę. A mój. No oj, nie tu. Źle wjechałem.
Dzięki. Podziękujemy mu. Awaryjkami. Teraz wjedziemy. Oj, oj, oj. Policja, żebym wjechał w tył. No jedź. No i co, będziemy tu tak stali? No nareszcie. Enter. Oczywiście to nie jest nasza ciężarówka, bo na, na, nasza najtańsza ciężarówka kosztuje sto piętnaście tysięcy. Volvo. A Scanie najlepsze są właśnie. No, są najładniejsze. No w środ-, w środku, środek są, bardzo ładny jest tej Scanii. Oj, na awaryjny pas, żebym zje-, żebym zjechał. sto trzydzieści siedem kilometrów do przejechania jeszcze mamy. Tu mamy zamkniętą drogę. Także musimy jechać tędy. I tak tędy byśmy jechali, tak? Oj, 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 oj. My zawsze jeździmy przepisowo. Na tym kanale będą różne gierki, ale najczęściej to będzie właśnie Roblox. Oj, będziemy musieli na pas awaryjny chyba zjechać, bo oni myślą. Oj, sorry, sorry, gościu. Sorry, dzięki. Siema, gościu. Daj się wyprzedzić. Gdzie mi tam jedzie? My nie zjeżdżamy. My jedziemy prosto. A, tu jest stacja. Ale my mamy jeszcze pełny bak. Także dobra.
Całkiem szybko jedziemy nawet. A szósteczką. Gdzie mnie wyprzedza prawym pasem? Tak nie ro-, tak się nie robi. Nara. On zajechał na Paryż. A ja nie jadę na Paryż. Godzinka drogi jeszcze przed nami. Dawaj, dawaj. Więcej nie pojedziemy ciężarówkami w Euro Truck. Nawet nie ma co się rozpędzać za bardzo, bo nie ma jak za bardzo pojechać nawet. No chyba że z górki. My tędy nie jedziemy, my jedziemy cały czas prosto. A trzysta jedenaście. Dziwna ta autostrada. Kolejna kontrola biletów. Znaczy, no bilety trzeba kupić. Zaraz będziemy hamować znowu. Do stu dziesięciu, dziewięćdziesięciu, siedemdziesięciu. Bardzo dobre hamulce są w tej Scanii. Mam, pracodawca nam zapłacił, tym razem nie my. Podziękujemy, że nas wpuścił, bo nie musiał nas wpuszczać. wpuszczać. O, widzę już pierwszy zjazd będzie. Widzę, do jakiegoś miasta wjeżdżamy chyba. Ograniczenie do siedemdziesięciu, ale ja nie zwalniam. Hamuj. O, siema.
My zrobimy chyba jeszcze ostatni, drugi odcineczek z tej giereczki fajnej. A tak to będziemy jakieś inne nagrywać. No chyba, że będziecie chcieli, to wtedy będę nagrywał tak od listopada Euro Truck. I wtedy mogę przez cały miesiąc nagrywać tą giereczkę. Jeżeli będziecie chcieli. Tylko uprzedzamy, uprzedzamy. Oj. Aha, bo tu do pięćdziesięciu jest. A my sto dziewięćdziesiątką jedziemy. Odkryto miasto Dion. Hamuj. Jak bardzo wyjechaliśmy poza linię? Nie jest tak źle. A my tutaj skręcamy. A nie, nie musimy ręcznie wyłączać kierunków. No jedź, autobusiku. Tutaj możemy tam. Zobaczmy z tym, jak nam pójdzie. No, czyli tyłem, tak jak do rozładunku. Oj, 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 oj. Oj. Trochę żem przejechał. Będę teraz kręcił tą kierownicą, aż trafię. Oj, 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 oj. Muszę trochę do przodu. I w tył. Pokręcę sobie trochę tą kierownicą dzisiaj. Chociaż jak tak ładnie zaparkujemy. Patrz, uda mi się ładnie zaparkować. Pięknie. Tak. No i dobra. Daliśmy radę dzisiaj. Więc to by było na tyle z tego odcineczka. Dzięki za oglądanie. I subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja się z wami żegnam przy takiej omapce. Ja wam mówię cześć i cześć!